Elo, elo, z tej strony Kwadrat Stefanski Brawlstars i na początku złe wieści. Otóż niestety, ale Krotas wczoraj bardzo późno poszedł spać i nie da rady po prostu dzisiaj ze mną nagrać odcinka. Więc dzisiaj sobie pogramy z kimś innym. O, na przykład stare... Fuck. Jak on się nazywa? Dobra. Zbiory klejnotów, może coś innego. Jakiś gościu do mnie pisze. Nieważne. Kurde. Dobra, idziemy. To sobie pogramy dzisiaj po prostu z jakimś ziomeczkiem z gry, okej? No. No sorry, no to nie moja wina, no kurde. Dobra, Ozgigi, wchodzisz czy nie? Wracając, no. Więc innym razem po prostu będzie ten odcinek z widzami. Z widzami, no dobra, bo... Mm, To nie, nie, nie był odcinek z widzami, to by kurde był normalny odcinek z youtuberem. <laughs> Ale okej, nieważne. Niestety, no nie udało się, no nie każdemu się udaje tam. Kurde. Ozgigi, wchodzisz czy nie? Gościu. No szkoda, bo byłby fajny odcineczek, ale okej. I swoją drogą miał być odcinek też z Kuzyni Gaming, ale ja nie wiem, jaki jest jego obecny nick. No nie, dobra, wiem. Kuz, Kuzun, Kuzuni, ale kurde, nie wiem, co się teraz nim dzieje w ogóle. Więc trudno. Ja nie wiem w ogóle, co on, nie wiem, co on też wyrabia ze swoim kanałem, kurde. A nie, no ja nie będę tutaj nikogo oczerniał na filmie. Spokojnie. Kuzyni, jesteś bezpieczny. Dobra. Nie no, Skiki, decyduj się, chłopie. Kurde, nie denerwuj ludzi z rana. Co to Mettirosa? W ogóle co to znaczy? Ej, napiszcie mi w komentarzach, co to oznacza Mettirosa. Dobra. Ja chyba zaraz wyjdę stąd. Albo jego wywalę ewentualnie. No, wyszedł to. Wypadł, kurde. Jen, jakie to skomplikowane, Boże. O, może A S Starsa zaprosimy, okej? Jak się uda.
Jezu! No Ozgigi wszedł, kurde! Nie dziwię się, że go wyrzucono, kurde. W korta jestem gotowy, X D. I niech mnie lepiej nie denerwują tutaj. Okej, jedziemy. W sumie chciałbym powiedzieć, że, że, za, że za dwa dni będzie nowy tryb. Też okres, no okresowy niestety, przecież no, doskonale już znacie Ech, Brawl Starsy i to będzie kolejny tryb okresowy niestety. Dobrze, dobrze, o nie, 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 nie. Wydocha, idź, idź, kurde! Jezus Maria. Biegnijcie ludzie po to. <laughs> Kurra. Nie lubię, kurde, tej mapy, bo pociąg ciąg co chwilę przejeżdża i denerwuje człowieka. Boże, powinni ten pociąg usunąć, naprawdę, no. Do szczęścia mi nie jest potrzebny ten pociąg. Prędzej do depresji, X D. O, dobra, sześć, sześć, cicho będę. Co? Do widzenia. Jest, dobrze, dobrze. Nie spaprajmy tego teraz, ludzie. Co, wycofajcie się! No czemu on tam wszedł? Ja pierdziu! Chłopie, mogłeś dać sobie na luz. No jest, przegrałem. No i przegramy przez niego, ludzie. Bo nie dość, że wszedł, kurde, no nie będę mądry, bo ja też na pałę wchodzę. Dobra, jest. Nie wchodź na pałę, chłopie. Gościu. Chłopcy. Jak można tak robić? No też wchodzę na pałę, ale jak już nie dam zabić przeciwnika, to ja odpuszczam, bez przesady. Żeby... No i przegrałeś przez jego głupotę, gratuluję. Po co ty tam wchodziłeś, chłopie?
Jezus Maria, co za... Mądry. A, opuść drużynę, co to kur... Co to było w ogóle? Jak tak można? Okej. Swoją drogą, kurde, nie mogę też ja chodzić na pałę. Nie chcecie wiedzieć swoją drogą, jak widziała, jak wyglądała wczoraj nasza gra moja i Klortasa, ale nie no, gra była ogólnie bardzo fajna, tylko że przez moje właśnie głupie pomysły on tracił pucharki niepotrzebnie. Jest, dobra. Kurde! Może teraz będzie mógł mnie zaprosić? Może teraz będę mógł go zaprosić. Nie, jednak nie. Wiem, że ja za szybko to robię, ale no. W sumie nie wiem, co nawet robić na tym odcinku, wam szczerze powiem. To będzie po prostu zwyczajny odcinek. A i na kanale Kwadrat Stefanski pojawi się wyjaśnienie zakończenia Blood and Truth, czyli Krew i Prawda po polsku. Bo tam jest na końcu, no tam są tylko w zasadzie trzy rzeczy do wyjaśnienia. Więc ten odcinek może nawet nie być taki ultra zarąbiście, mega, hiper długi. Więc no. Ale dzięki ci jeszcze raz, Klortas, za grę. Jest dobrze. O shit, o shit, o shit. Nikola X D. Nieważne, przepraszam. Czekaj, tylko czekaj, czekaj. Nie, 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 nie. O fuck, zauważył mnie. O nie, o nie. Wypadł. Nie jestem jedyny. Nie jestem jedyny. Wypadł, kurde. Nie, nie, no jestem krzak, nie jestem krzak. A może jednak nie. Może znajdę drogę ucieczki, kurde. Szybko, nie, wypo, wynocha, wynocha, wynocha. Kurde, ten debil mnie dalej goni. No dobra, już nie.
<laughs> O, w mordę. Nie, nie, kurde! No, trzecie miejsce. Jeszcze raz. Ja, jak ja często gram w sta- ja częściej gram w starcie. Boże, jeszcze raz. Ja częściej gram w starcie, ponieważ chcę wymasterować po prostu w nim grę, żebym mógł już dalej sobie radzić, wygrywać, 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 wygrywać. Tak. Więc dlatego ciągle gram ma- wymasterowanie. Boże, nie wiem, jak mi się język znowu plącze. B, B, B. A! I odcinek z P S V R nie pojawił się dlatego, że no postanowiłem po prostu nagrać dla was Godzillę. Postanowiłem zmienić koncept, koncept mojego odcinka. No. A swoją drogą, jak mi się uda, to może następny tydzień live czwarty będzie już z PlayStation. Naprawdę. Jest... Oh fuck. Ej nie, ja teraz w ogóle, kurde, zrozumiałem coś. Ludzie. Ja teraz kumałem, że... Kurde. Czekajcie, ja muszę sobie przypomnieć w ogóle, kiedy robiłem ostatni... Nie, no. Nie, dobra, nie, dobra, okej. Okej, nie. W następnym tygodniu będzie tydzień live. Mów, myślałem przez chwilę, że... Myślałem przez chwilę, że kurde... Tydzień... Już miał być tydzień live, ale nie, spokojnie, tydzień live będzie. No. Spokojnie. Spokojniutko. Nie, dobra, nie, tak sobie przypomniałem, że miał być teraz ten tydzień live. Aj, jaka... Ale hała, zapomniałem. Full shit. Dobra, następny tydzień... Dobra, tydzień live będzie już... W niedzie- zacznie się od ósmego lipca, okej? Przepraszam, ja zapomniałem naprawdę na śmierć o tym. Okej. Przepraszam, no kurna, jaki jestem na siebie wkurzony. O, dobra, nieważne. Zaprosimy sobie kolejnego Ruska.
O ile w ogóle da się przyjąć. Nieważne. Swoją drogą, jeśli ktoś chce ze mną zagrać, to tutaj proszę, macie mój klub. Kwadrat y ty. To klub z niebieską, ble, z białą czaszką na niebieskim tle oraz czterysta dziewiętnaście pucharków. I pamiętajcie motto. Liczy się dobra zabawa. No. Dobra, znowu gramy w starcie. Ja pierniczę. Jaki awker, ty! Łatwy do zabicia. Panie. Wypad! Jest, dobra. Shit, shit, shit. Nie czekajcie, nie, nie wiem już naprawdę co z tym tykoniem live, kurde. Tak się za... no, kurde. Kurde, byłoby blisko. Aj. Plus osiem pucharków, nieźle. Jedenasta ranga. Zobaczmy teraz o skrzynce. siedemdziesiąt, no ne. Okej, okej. Nie, no dobra, to byłoby na tyle. Nie, chyba raczej... Nie, będę musiał sprawdzić, kiedy ostatni raz był tydzień live, więc no. Okej, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć, bye.